Powstanie S S sięga aż do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego, w którym to Adolf Hitler zdał sobie sprawę, że stworzono formację S A, która była niezależna od jego rozkazów. Była ona wykorzystywana do rozprawiania się z przeciwnikami partii N S D A P. Hitler w żadnym stopniu nie ufał bojówkom S A i chciał zapewnić sobie bezpieczeństwo, stwarzając ochronę składającą się z najbardziej oddanych jego zwolenników. Z ich grona w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim powstała formacja pod nazwą Stabwache, której zadaniem była ochrona Hitlera przed wrogami zewnętrznymi, jak i wewnętrznymi. Po pewnym czasie formacja została zreorganizowana i zmieniono jej nazwę na Schutztrupp Adolf Hitler, a dowództwo nad nią objął Józef Bechtold. Członkowie formacji słynęli z bezwzględnego posłuszeństwa, którzy otrzymywali rozkazy wyłącznie od Hitlera. Byli oni uzbrojeni w gumowe pałki oraz rewolwery i głosili, że na czarnych czapkach noszą znak trupiej główki, jako ostrzeżenie dla wrogów i znak dla ich wodza, że są gotowi oddać życie za jego sprawę. Pierwszy swój chrzest bojowy przeszli w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym podczas nieudanego puczu monachijskiego, w którym zginęło pięciu członków oddziału. Po tym wydarzeniu Adolf Hitler trafił do więzienia, a jego formacja została zdelegalizowana. Po wyjściu z więzienia zlecił Juliusowi Schreckowi stworzenie nowej gwardii przybocznej. Od tego momentu powstała nowa formacja pod nazwą Schutzstaffel, w skrócie S S. Formacja ta prócz ochrony Hitlera otrzymywała polecenie ochrony sal, w których odbywały się posiedzenia partii N S D A P. S S początkowo składała się z byłych członków Schutztrupp Adolf Hitler, lecz z biegiem czasu na terenie całego kraju zaczęły powstawać identyczne formacje pod innymi nazwami. Dopiero z końcem roku tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego ustalono jednolitą nazwę jednostki jako Schutzstaffel, zaproponowaną przez Hermanna Göringa. Lecz dopiero w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym symbolem stały się dwie runy, przypominające z wyglądu błyskawice. Początki S S były ciężkie, albowiem formacja ta podlegała dowództwu S A, która w obawie wzrostu siły S S nakazała maksymalną siłę bojową o wysokości dziesięć procent stanu osobowego S A. Dowództwo Sturmabteilung zlecało S S mało ważne zadania, co spowodowało w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku ustąpienie pierwszego szefa S S, którym był osobisty ochroniarz i kierowca Hitlera Julius Schreck, zaś jego następcą został Erhard Heiden. Jednak nie potrafili oni podołać postawionemu im zadaniu. Hitler bardzo szybko na funkcję szefa S S mianował znanemu wszystkim Heinricha Himmlera, który wyznawał czystość rasową narodu niemieckiego. Wprowadził on rygorystyczne badania dla potencjalnych członków, którzy chcieli wstąpić w szeregi S S. Przyszli członkowie musieli mieć minimum sto siedemdziesiąt cztery centymetry wzrostu. Byli oni również starannie badani i kontrolowani. Pytano ich o poglądy polityczne ich rodziców i rodzeństwa oraz musieli oni udowodnić swoją czystość rasową. Sprawdzano ich drzewo genealogiczne zawierające dane od tysiąc siedemset pięćdziesiątego roku.
Informacje o ich dziedziczności zawierały świadectwa wydawane przez Biuro Komisji do Spraw Rasowych. Badania rasowo-genealogiczne członków S S i kandydatów do S S prowadził Główny Urząd Rasy i Osadnictwa i nie ograniczały się one tylko do oceny zdrowia kandydata. Ustalano cechy dziedziczne zdrowia rodu, a wyniki umieszczano w specjalnych książkach rodowych, które służyły do wykrycia i zachowania najlepszych właściwości rasowych, pomnażanych drogą eugeniczną. Projekt Heinricha Himmlera zalecał zawieranie małżeństw przez członków S S z tak zwanymi wzorcowymi żonami. Kandydatka na żonę w wyglądzie zewnętrznym powinna posiadać cechy nordyckie oraz zdać egzamin z zakresu historii, języków obcych, jazdy konnej, pływania i strzelania z broni palnej. Ponadto powinna posiadać prawo jazdy i wzorowo prowadzić gospodarstwo domowe oraz dobrze gotować. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku oddziały S S odegrały dużą rolę w rozprawieniu się z opozycją wewnątrzpartyjną w trakcie Nocy Długich Noży, podczas której wymordowano przywódców S A. Już w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym stworzono zmilitaryzowane jednostki takie jak S S Totenkopfverbände, których zadaniem było pilnowanie obozów koncentracyjnych. Stworzono również S S Verführungstruppe, która w późniejszych latach została przekształcona w Waffen S S. Lecz nie możemy zapominać, że w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym Międzynarodowy Trybunał uznał formację S S za zbrodniczą. Ale co było tego przyczyną? Jaką rolę miał S S podczas wojny? O tym opowiem w innych odcinkach.